O Maryjo, nasza Pani z Częstochowy, spoglądamy na Ciebie z oddaniem i miłością. Ty, która jesteś Królową Polski i Matką wszystkich narodów, przyjmij nasze modlitwy z czułością. Pod Twoim świętym płaszczem znajdujemy schronienie i ochronę. Ty, która jesteś Matką Nadziei, prowadź nas w naszych trudnościach i wyzwaniach. Nasza Pani z Częstochowy, spojrzyj z litością na świat, który woła o pokój i pojednanie. Różnicuj się za nami przed swoim Synem, Jezusem Chrystusem, aby Twoje błogosławieństwo i pośrednictwo dotarły do nas wszystkich. Błagamy Cię, droga Matko, abyś nas prowadziła na drodze wiary i miłości i dzięki Twojemu wstawiennictwu mogliśmy doświadczyć pokoju i boskiej łaski w naszym życiu. Nasza Pani z Częstochowy, módl się za nami, swoimi dziećmi, teraz i zawsze. Amen. Witajcie w kolejnym filmie modlitwy naszej Pani Świata. Dziś nasza modlitwa będzie poświęcona naszej Pani z Częstochowy, czczonej Czarnej Madonnie, której święty obraz jest źródłem nadziei i wiary dla wielu wiernych na całym świecie. Nasza Pani z Częstochowy, znana również jako Czarna Madonna z Częstochowy, jest patronką Polski i symbolem ochrony, matczynego miłości i boskiego wstawiennictwa. Jest matką wszystkich narodów i ikoną czci dla milionów ludzi we wszystkich narodach. Proszę, wpisz w komentarzach imię osoby, którą chcesz obdarzyć tą modlitwą lub łaską, którą pragniesz otrzymać przed naszą Panią z Częstochowy. Napisz Amen, jeśli masz wierzenie i wierzysz, że otrzymasz te błogosławieństwa od Matki Bożej. Modlitwa do naszej Pani z Częstochowy. O Czarnej Madonno z Częstochowy, Matko miłościwa i opiekunko, dzisiaj z pokorą i oddaniem zwracamy się do Ciebie. Wiemy, że zawsze jesteś gotowa słuchać naszych próśb i wstawiennictwa przed swoim Synem, Jezusem Chrystusem. Nasza Pani, patrzymy na Twój święty obraz i rozpoznajemy Twoją miłościwą obecność w naszym życiu. Twoja spokojna i matczyna twarz przynosi nam pociechę i nadzieję, nawet w najtrudniejszych chwilach.
Ze swoim pełnym współczucia spojrzeniem dostrzegasz potrzeby i zmartwienia swoich dzieci. Dziś podnosimy nasze serca do Ciebie, droga Matko, i przedstawiamy nasze prośby i błagania. Teraz, w tym momencie, wyraź swoje osobiste modlitwy i intencje, prosząc o wstawiennictwo naszej Pani z Częstochowy w swoich potrzebach i potrzebach świata. Nasza Pani, prosimy o Twoje potężne wstawiennictwo przed Twoim Synem Jezusem. Prosimy, aby wysłuchał naszych próśb i obdarzył nas swoim miłosierdziem. Daj nam łaskę odczuwania Twojej matczynej obecności w naszym życiu, prowadząc nas na drodze wiary, nadziei i miłości. Maria, Matko Kościoła, wstawiaj się za wszystkimi chrześcijanami, abyśmy mogli rosnąć w naszym oddaniu Twojemu Synowi i w naszym poświęceniu w służbie innym. Inspiruj nas do naśladowania Twojej pokory, posłuszeństwa i całkowitego oddania Bogu. Nasza Pani z Częstochowy, Królowo Polski i Matko wszystkich narodów, wstawiaj się za tymi, którzy cierpią, za chorymi, za potrzebującymi, za tymi, którzy są w konflikcie i za tymi, którzy stracili nadzieję. Prosimy Cię, Matko Miłościwa, abyś rozciągnęła swój opiekuńczy płaszcz nad wszystkimi nimi i obdarzyła ich pociechą, uzdrowieniem i pokojem. Ufamy Twojej wstawiennictwu, o Matko Potężna, i składamy wszystkie nasze troski i pragnienia u Twoich stóp. Prosimy, abyś kontynuowała błogosławienie nas i cały świat swoją łaską i miłością. Modlimy się tą modlitwą z oddaniem, wiedząc, że nasza Pani z Częstochowy jest zawsze gotowa nas wysłuchać i wstawić się za nami u swego Syna, Jezusa Chrystusa. Niech jej błogosławieństwo zawsze nas otacza. Nasza Pani z Częstochowy, spoglądamy na Twoją podobiznę z podziwem i wdzięcznością. Wiemy, że jesteś Królową Polski i miłościwą Matką dla wszystkich narodów. Twoja historia cudów i wstawiennictw jest źródłem inspiracji dla nas wszystkich. Dziś błagamy, abyś kontynuowała wylewanie swoich łask i błogosławieństw na nasze życia i cały świat. Daj nam odwagę w obliczu wyzwań, które napotykamy na naszej drodze, i wiarę w pokonywanie przeciwności. Maryjo, Ty, która jesteś Matką Nadziei, naucz nas pełnego zaufania w Bożej opatrzności i utrzymania naszej nadziei nawet w najciemniejszych chwilach. Prosimy, abyś wstawiła się za tymi, którzy stracili nadzieję, i pokazała im drogę do światła i pokoju.
Nasza Pani z Częstochowy, prosimy za naszymi rodzinami, przyjaciółmi i bliskimi. Chroń ich, prowadź i obdarzaj zdrowiem, radością i miłością. Prosimy za tymi, którzy oddalili się od Boga, aby odnaleźli drogę powrotną do Jego łaski. Kochana Matko, wiemy, że Twoje oddanie inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Błogosław Kościół i wszystkich wiernych, abyśmy wzrastali w wierzeniach i miłości do Twojego Syna, Jezusa. Daj kapłanom i zakonnikom mądrość i siłę do służby z oddaniem i gorliwością. Nasza Pani z Częstochowy, Twoja miłość i opieka są naszą siłą. Niech zawsze czujemy Twoją obecność w naszym życiu, prowadząc nas na drodze świętości i pokoju. Kontynuuj wstawianie się za nami, o dobra Matko, i obdarzaj naszymi obfitującymi łaskami. Niech ta szczera modlitwa do naszej Pani z Częstochowy wzmacnia naszą wiarę i napełnia nas nadzieją. Niech jej wstawiennictwo u Boga przynosi nam pokój i obfite błogosławieństwa. Nasza Pani z Częstochowy, ufamy Twojemu potężnemu wstawiennictwu dla pilnych potrzeb i wyzwań, z którymi mierzymy się w naszym życiu. Wiemy, że Twoja miłość matczyna jest niezłomna, a Twoje współczucie nie zna granic. Prosimy w tym momencie o następujące intencje specjalne. Tutaj wyraź swoje osobiste prośby i wymień konkretne potrzeby, dla których szukasz wstawiennictwa naszej Pani. Matko z Częstochowy, błogosław nasze narody, nasze wspólnoty i nasze rodziny. Pomóż nam budować świat miłości, sprawiedliwości i wzajemnego zrozumienia. Prowadź przywódców naszych narodów, aby podejmowali mądre decyzje, które promują pokój i dobrobyt dla wszystkich. Nasza Pani, Ty, która jesteś czczona jako królowa i opiekunka Polski, prosimy o Twoje szczególne błogosławieństwo dla tej ojczyzny i jej ludzi. Daj Polsce dobrobyt, jedność i harmonię. Niech wszyscy Polacy czują się chronieni przez Twoje stałe wstawiennictwo. W Twoim sanktuarium w Częstochowie liczni pielgrzymi znaleźli pocieszenie, uzdrowienie i nadzieję. Kontynuuj przyjmowanie wszystkich tych, którzy przychodzą do Ciebie z sercami pełnymi wiary.
Udziel im łaski doświadczania Twojej miłującej obecności i otrzymywania błogosławieństw, których szukają. Nasza Pani z Częstochowy, Królowo Pokoju, prosimy Cię, abyś zerknęła na tych, którzy cierpią w konfliktach, katastrofach i nieszczęściach na całym świecie. Ochroń najbardziej bezbronnych i udziel im pomocy. Inspiruj nas, abyśmy stali się narzędziami Twojego pokoju i miłości na ziemi. Kochana Matko, wiemy, że słyszysz nasze modlitwy i odpowiadasz na nasze prośby. Kontynuuj prowadzenie nas w naszej drodze wiary i umacniaj nasze oddanie Twojemu Synowi, Jezusowi. Błagamy o Twoje stałe wstawiennictwo i dziękujemy za wszystkie łaski, które otrzymujemy dzięki Tobie. Nasza Pani z Częstochowy, spoglądamy na obraz Twojej twarzy, która niesie znamię cierpienia i oddania, przypominając nam o głębi Twojej miłości i poświęcenia. Ty, która zawsze pozostajesz przy swoim Synu, Jezusie, w radości i bólu, naucz nas być obecnymi dla innych w ich potrzebach. Prosimy również za tych, którzy są chorzy i cierpią, szczególnie w obliczu obecnych wyzwań zdrowotnych na świecie. Rozciągnij Twój płaszcz uzdrowienia na nich, nasza Pani, i obdarz ich ulgą i pocieszeniem. Wzmocnij lekarzy, pielęgniarki i wszystkich pracowników służby zdrowia, którzy nieustannie pracują, aby opiekować się chorymi. Matko z Częstochowy, błogosław dzieci i młodzież. Prowadź ich na drodze cnoty i mądrości, chroń ich przed negatywnymi wpływami i inspiruj do wzrastania jako ukochane dzieci Boże. Nasza Pani z Częstochowy, Królowo Nieba i Ziemi, błagamy Cię, abyś kontynuowała wstawiennictwo za nami przed Twoim Synem, Jezusem Chrystusem. Niech przez Twoje potężne wstawiennictwo otrzymamy łaski, których najbardziej potrzebujemy, i niech będziemy prowadzeni na drodze świętości. Nasza Pani z Częstochowy, przyjmij nasze modlitwy, nasze prośby i nasze podziękowania. Kontynuuj błogosławienie naszych dni i naszego życia. Amen. Niech ta modlitwa do naszej Pani z Częstochowy wzmacnia naszą wiarę i prowadzi nas bliżej Boga. Niech jej wstawiennictwo nas ochrania i kieruje nami we wszystkich chwilach naszego życia. Amen. Pani z Częstochowy, módl się za nami. Kochana Matko, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Opiekunko cierpiących, módl się za nami.
Schronienie grzeszników, módl się za nami. Gwiazdo poranna, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Najświętsza Dziewico, módl się za nami. Wzór wiary, módl się za nami. Przykład miłości, módl się za nami. Pomocnik chrześcijan, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Potężna wstawienniczko, módl się za nami. Nasza Pani z Częstochowy, módl się za nami. Kropka. Nasza Pani z Częstochowy, módl się za nami. Niech ta litanii będzie wyrazem naszej pobożności i wiary w naszą Panią z Częstochowy, naszą Matkę Niebieską i wstawienniczkę. Amen. Przygotowujemy się teraz, aby skierować naszą modlitwę do Boga, Ojca, za pośrednictwem modlitwy nauczanej przez Jezusa, Ojcze nasz. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech się dzieje Twoja wola, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech nasze modlitwy sięgną miłującego serca Boga, przynosząc nam pociechę, ochronę i obfite łaski. Wzmocnieni tymi modlitwami, niech będziemy kontynuować naszą drogę wiary i doświadczać radości wspólnoty z Bogiem i wszystkimi świętymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze. Amen. Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus, na wieki niech będzie pochwalony. Módl się za nami, Święta Matko Boża, abyśmy byli godni obietnic Chrystusa. Amen. Jesteśmy zjednoczeni i pozostaniemy zjednoczeni w modlitwie, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Napisz amen w komentarzach.
Dziękuję Jezusowi za Jego nieskończoną miłość. Dziękuję Maryi za jej miłość i opiekę. Nie zapomnijcie zapisać się na kanał i dać lajka pod tym filmem. Niech Bóg błogosławi życie każdego z Was. Do następnej modlitwy. Zdrowaś Maryjo.